Jest tutaj Windrunner, łapie Rikiego, ale jest już stealth przez ulti.
Dire's top tower is under attack.
No i jak tutaj ten tower zejdzie? Tak, jak najbardziej.
Dire's top tower has fallen.
Anti-Mage się wycofuje. Jaki on ma tutaj score? 3-1, 27 creepów. No i będzie tutaj niezły gank na bocie. Niczego się tutaj nie spodziewa. Bloodseeker atakuje Phantom Lancera, który powinien zacząć uciekać w stronę Windrunnera, bo jednak zginie. No właśnie, i zginął. Bloodseeker jeszcze tutaj próbuje coś ugrać, ale mu się nie udaje, więc dalej ta linia zostanie przyciśnięta. Uuu, jest tutaj Riki i Ursa, muszę naprawdę uważać, bo myślę, że to tylko Ursa, który i tak zada naprawdę gigantyczne obrażenia. Jest jeden atakuje. Nie rozumiem, czemu tak śmiesznie. Jeden Tiniego, jeden. A ten Riki w ogóle nie zadaje obrażeń, co to ma być w ogóle? No dobra, Windrunner robi Monster Killa, Sand King kupuje Blink Daggera, więc będzie mógł naprawdę teraz szybko biegać. No i jeszcze obrażenia tutaj Doombringer niezłe dostaje. U, jakiegoś speeda niezłego dostał, ale jest Tini, Windrunner, jest jeszcze Riki. No, Tini chyba raczej najprawdopodobniej tego nie przeżyje. Ucieka, ucieka i uciekł. Uciekł w dżunglę i chyba go już nikt tutaj nie złapie. Da radę uciec, bo nikt z mida nie może tutaj podejść i go złapać. Jeszcze idzie Sand King, jakby ktoś go tutaj gonił Tiniego. No ale udało się wszystko ładnie. Uciekł, a myślałem, że tutaj zginie. Anti-Mage. Anti-Mage ma naprawdę mało życia, no ale decyduje się na atak na Lunę, która tego życia ma jeszcze mniej. No ale dobrze, ucieka Anti-Mage tutaj górą, na razie wychodzi. No, stun na nim i na tym się na razie skończyło. No i na bocie jest dalej walka. Sand King tutaj decyduje się na podejście z ulti. Zabicie też Doombringera. Bloodseeker Ursa tutaj aktywuje naprawdę mocnego spela i musi uważać tutaj Windrunner, jak ma tylko stuna, to na pewno go zabije i udaje się go zabić, więc jest godlike. Ile on tutaj już jest? 905, więc naprawdę tutaj gigantyczne obrażenia on już zadaje.
Dire's middle tower is under attack.
Na razie ma Oblivion Staffa skończonego i buty, no ale to już są naprawdę duże obrażenia.
Dire's middle tower has fallen.
O, Phantom Lancer tutaj niszczy mida. No i to naprawdę daje już niezłą przewagę. Znowu sobie sprawdźmy, jak to wygląda. O Boże, już 8-9 tysięcy prawie przewagi, a w expie już 14 tysięcy, więc naprawdę wychodzą tutaj na prowadzenie. Zobaczmy, jak to wygląda. No, Windrunner 904, Sand King 9-4, 12 asyst, więc naprawdę to już dobrze wygląda.
Radiant's bottom tower is under attack.
No i Tini 5-6-4. No, zdecydowanie Radiance tutaj o wiele lepiej wychodzi. Dobra, zmniejszmy sobie to. Jeszcze last hity zobaczmy. No, Phantom Lancer naprawdę wychodzi na prowadzenie, więc tutaj naprawdę bardzo dobrze, powiedzmy, last hituje.
Radiant's bottom tower is under attack.
Uuu, na topie jest niezły push, w trójkę aż idą. O, nawet fajnie to tak Aha, tak jest po prostu drużynowo, a tak od lepszego do gorszego, ok.
Radiant's bottom tower is under attack.
No i tutaj w trójkę jak najwięcej obrażeń chcą zadać tym turretom. To jest już Ursa, który naprawdę tutaj fokusuje na Phantom Lancerze i on tutaj ginie. Tini decyduje się powrócić, ale wątpię, żeby on tutaj przeżył, tym bardziej, że też jest Bloodseeker, rzuca tutaj jakimś czempionem. No i musi uważać, ma 125 życia, Anti-Mage tutaj ucieka jaki no może, no i jednak ginie.
Dire's middle tower is under attack.
Biedny Tini, jeszcze gonią tutaj jak mogą Anti-Mage'a, który jednak stanął. Musi uważać, bo będzie dive, raczej nie wiem, czy nie lepiej, jakby się obrócił, to chyba tego Bloodseekera by zabił. I Windrunner tutaj zabija Lunę. I jeszcze decydują się na atak na Doombringera, jeszcze go tutaj zatrzymali, naprawdę duże tutaj obrażenia ten Windrunner zadaje.
Tower is under attack.
No, jeszcze 400 życia i jakby jakiś power shot tutaj siadł, no to wątpię, żeby to i Sand King bardzo dobrze tutaj trafia. No, Ursa tutaj no, chyba zabije tego Windrunnera, wreszcie ginie Windrunner po raz pierwszy, odkąd w ogóle jest w grze, więc 10-1. No ale chyba tutaj Sand King właśnie zabija Ursę, więc doprowadzę do, <laughs> znaczy powiedzmy do remisu, bo jest 30-17. Jeszcze tutaj Anti-Mage wskakuje na plecy Bloodseekera, ale nie uda mu się chyba zabić. Zobaczmy, czy ma. Tak, był Burrow Strike i triple kill na Sand Kingu. Jakby stąd nie uciekli, to prawdopodobnie by jeszcze zabili tą wieżę, ale chyba się chcą zdecydować. Nie, Riki przecież ma ulti. Wątpię, żeby wyszedł jak szalony 1 na 3 czy 1 na 4 z tego ulti. Więc na razie tutaj będzie sobie chodzić i nic nie mówić. No, widzimy, że Ursa tutaj jest niezadowolony ze swojego teamu. Ładnie to o nim, nie, raczej o swoim teamie nie mówi. Na topie tutaj no, muszą bronić. No, Riki, czyżby Riki próbował kogoś tutaj zabić?
Dire's middle tower is under attack.
Wątpię, bo to jest tylko kopia. No, nam idzie tutaj już następny turret będzie padać, no ale jest użyty Glyph of Fortification.
Dire's structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack.
Tak, Fortification. No i tyle. No właśnie, Ursa nie jest wyfarmiony. No jak ma być wyfarmiony, jak nie miał takiej możliwości?
Dire's bottom tower is under attack.
No, ma 10 last hitów, to jest po prostu nic i 6-8. Podejrzewam, że jakby w teamfightie go to nie został sfokusowany, to on po prostu pozabija naprawdę dużo osób, no ale na razie się no taki teamfight nie...
Dire's bottom tower is under attack.
A czy nie, właśnie teraz się zanosi na ten teamfight. Jest złapany Sand King, ale bardzo dobry Burrow Strike, duże obrażenia, naprawdę gigantyczne obrażenia. Wind Runner tutaj naprawdę trafił tym power shotem dosyć potężnie, no wątpię, żeby jeszcze ten Bloodseeker tutaj przeżył, a jednak daje mu się tutaj uciec. Udaje mu się tutaj uciec, no i Phantom Lancer zostawia tutaj swoje kopie.
Które, o, jednak jest tutaj atak, jest tutaj Anti-Mage, który zaatakował i zabił Bloodseekera. Jeszcze Tini tutaj atakuje Doombringera, który musi się wycofać pod naporem przeciwnika. No i prawdopodobnie tutaj zostanie właśnie ten mid zdjęty, bo on ma tylko 600 życia. Windrunner tutaj sobie sam atakuje. No, ale tylko 400 życia, podchodzi tutaj razem z Phantom Lancerem. 300 jeszcze tutaj atakuje jak może Doombringera, ale on jednak się wyleczy i ucieknie. Da radę. No i następny turret pada.
Dire's middle tower has fallen.
Nikt na topa nie idzie, żeby tutaj odepchnąć tą całą linię minionów, która jest naprawdę duża. Jeszcze zwiększy się, jak te miniony tutaj dojdą, zanim te podejdą. Nie, dobra. Udało się, powiedzmy, to dosyć zatrzymać.
Radiant's top tower is under attack.
No i tutaj na midzie Tini Windrunner atakują Lunę. Jest tutaj Ricky, który robi silence na Windrunner, ale właśnie <laughs> została zabita Luna przez Windrunnera, no i Tini chyba tutaj jednak zginie, nawet że jest tutaj Phantom Lancer, ale nie decyduje się wejść tutaj do teamfightu.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
No właśnie na topie tutaj miniony chyba zjadą w końcu tego tureta, ma 200 życia, 180, tak, najprawdopodobniej. Double kill tutaj na Sand Kingu, Ursa i Rickiego tutaj zabija, jeszcze zatrzymany w Doombringer w miejscu, ginie też Bloodseeker, ciekawe, czy zabije też, tak, jest ultra kill na Quadrę zrobione, no i powiedzmy, że tutaj Radianci naprawdę wyszli do przodu, jak on tutaj już wygląda, 17-5, no jest naprawdę już wyfarmiony Blink Dagger, tutaj Arcane Boot, oho, jeszcze tutaj Point Booster jest kupiony, no i chyba ten na midzie, ten turret padnie.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. Dire's middle tower is under attack.
Na topie zginął od samych creepów. No i jak to wygląda? No 600 życia, 500, 400. No i uciekli, uciekli, nie wiem, no troszeczkę niepotrzebnie, sama Luna tutaj jest. Ma 90, 65, 33 życia. Powiedzmy, że tak na jednego strzała ma ten turret. No, mogą tutaj wejść, ten będzie spokojnie, prawdopodobnie sama Luna tego tutaj nie wybroni i te creepy same podejdą i po prostu go zniszczą, tego tureta. No właśnie został zniszczony.
Dire's middle tower has fallen.
Widzimy, że myślałem, że tutaj Ricky wejdzie. Oj, Luna została właśnie zabita przez Tiniego.
Radiant's bottom tower is under attack.
Jeszcze Rickiego tutaj widzę, jest Doombringer, który jednak zostanie tutaj zostawiony w spokoju. Też fokusują troszeczkę na barakach. No, co tutaj Ursa idzie sam zrobić Roshana. No oczywiście może to zrobić, nie wiem, czy mu się to uda. Zobaczcie, co on ma. No tak, no ma Vladimir Suffering, który mu naprawdę dużo daje lifesteala.
Radiant's bottom tower is under attack.
No zobaczymy, no ale tutaj na midzie już weszli, zniszczony jeden barak, drugi tak samo, no i tutaj wchodzą już dosyć potężnie do środka.
Dire's middle barracks are under attack. Dire's middle barracks has fallen.
No, Tini musi tu uważać, jednak ginie, bardzo dobry tutaj Phantom Lancer, o, zginął Doombringer od Windrunnera, złapany tutaj bardzo dobrze Bloodseeker, który goni oczywiście Phantom Lancera, ale może już wrócić z powrotem.
Roshan has fallen to the Dire.
Ricky tak samo tutaj zabity przez Windrunnera.
Bardzo dobrze to teraz wygląda. Momencik, tylko jedną rzecz poprawię, już wracam. Oj, muszę jednak zamknąć okno. Momencik. Okej, już jestem. Przepraszam tutaj za zamieszanie. No i tutaj Ursa <laughs> zabił Phantom Lancera, w końcu udało mu się kogoś zabić. No ale tutaj naprawdę już Radiance tak cisną. Potężnie. No, naprawdę tutaj Windrunner jeszcze dużo obrażenia na tureta zadaje.
Dire's middle tower is under attack.
No, na topie tutaj bardzo dużo tutaj ranged creepów jest. No i chyba ten turret może tutaj paść, tym bardziej, że jest też Siege.
Dire's top tower is under attack.
Na bocie znowu tutaj <laughs> Dire dosyć mocno ciśnie. Na midzie, zobaczmy. Nie, po prostu ucieka Anti-Mage, nie będzie tutaj walczyć, bo wie, że jednak jest tutaj bardzo dużo drużyny przeciwniej.
Dire's top tower is under attack.
No, jednak ten tower przeżył. Na bota jednak nikt nie pójdzie.
Dire's top tower is under attack.
Tutaj są dwa tutaj siege creepy, więc spod samej wieży chyba te creepy już tutaj idą. No i tutaj naprawdę będzie to potężnie nawet wyglądać. No jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. No, w końcu w piątkę nam idzie.
Dire's top tower is under attack.
Ciekawe, będę się chyba decydować tutaj dosyć mocno przycisnąć. Jestem ciekaw. Nie. Ktoś idzie na topa, dalej na midzie zostają. No, teraz chyba się obkupili. Zobaczmy, jak to wygląda. Wow. W goldzie ponad 15 tysięcy przewagi w goldzie. W expie no 25 tysięcy. No i dalej się decydują cisnąć mida w czwórkę. Najprawdopodobniej chcą po prostu w końcu. Jest tutaj Blink ulti, zabija Rikiego. Oczywiście też Bloodseeker ginie. Double kill. Jeszcze rzucony tutaj creep na Ursa. No i ten Ursa wątpię, żeby przeżył. Nawet, że jest Earthquake, który spowalnia wszystkich innych. Luna tutaj stanę na Tiniego. No ale jest znowu Blink, jest ten kill. Tak, jest kill. Tini tutaj zabrał. No i musi teraz uważać Sand King, bo nie za dobrze to będzie chyba wyglądać. Czy jednak się wrócą? Jestem bardzo ciekaw. A i Tini ginie jednak od Doombringera. Wraca tutaj Windrunner, która aktywuje ulti. Jest zabita Luna przez Sand Kinga. No i tutaj też Doombringer. Na co się zdecydują? Prawdopodobnie tutaj midem pójść. Tylko został Riki teraz. Za niedługo tylko Bloodseeker wstanie. No, na bocie tutaj Phantom Lancer, Boże, ile ich tutaj jest. Naprawdę chyba raz, dwa, cztery, sześć. Sześciu ich jest. No i zdecydują się pocisnąć też bota przy okazji, bo na midzie już tutaj jednak Bloodseeker jest, który troszeczkę ich przestraszy. Znaczy jest też Sand King, naprawdę duży tutaj damage zadany.
Dire's middle tower is under attack.
Czemu ona biegnie? Zginie, jak będzie biec.
No właśnie. Chyba specjalnie to już zrobiła. Dobra. Idziemy tutaj na bota, zabita następna wieża.
Dire's middle tower is under attack.
Ciekawe, czy jeszcze jedną będą chcieli tutaj zniszczyć. No, Anti-Mage tutaj atakuje jak tylko może. 5, 2, 7, 55 creepów, więc już dobrze wygląda. Sand King 21, 5. To jest po prostu masakryczne. No i tutaj atak na Ursę, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł.
Dire's bottom tower is under attack.
Jest odpalony ulti i chyba nie dało mu się, właśnie nie udało mu się zabić, zginął Sand King, więc szkoda. No, troszeczkę zepsuł sobie skora, że i tak był imponujący.
Dire's bottom tower is under attack.
No i turret na bocie właśnie zginął.
Radiant's top tower, Dire's bottom tower has fallen.
Jest i Phantom Lancer, i Anti-Mage, ale jednak decydują się wrócić do tyłu. No chyba że tego Doombringera pociśnie. Nie, nie uda mu się, nie uda. No, baraki. Baraki są tutaj, stoją otworem.
Dire's bottom barracks are under attack.
Topa, no topa wątpię, żeby tutaj udało mi się zniszczyć. Co tutaj robi Ricky? Ricky tutaj farmi w dżungli, ma dopiero 9 level.
Radiant's top tower is under attack.
No i tutaj bot. Bot najprawdopodobniej cały już zginie. Jest rzucone ulti na Anti-Mage'a, który sobie stoi w miejscu. Nie powinien się w ogóle ruszać, no ale jednak atakuje Bloodseekera, no i Bloodseeker padnie, nie ma tutaj innego wyjścia. Ten Anti-Mage naprawdę już jest tak wypasiony. <laughs> O Boże, no dużo ma tego kopia. No Luna tutaj zabija Tiniego, nawet nie zauważyłem tego. Jest rzucona kopia przez Phantom Lancera i po prostu sobie stąd idzie. Na midzie sobie tutaj same creepy radzą sobie z tym turretem, ma tylko 400 życia. No jak widać jest mega ranged creep, który zadaje dosyć niezłe obrażenia.
Dire's middle tower is under attack.
No i tutaj Anti-Mage musi zwiewać, bo jednak 1 na 4 nie da rady, tym bardziej, że jest Ursa. A i właśnie stan uciekł. Uciekł, czy jeszcze... Nie, nie da rady już go zatrzymać, więc ten Anti-Mage uciekł, tym bardziej, że skoczył w dżunglę.
Dire's middle tower is under attack.
No i nic się nie udało. Co ten Windrunner ma? No 15, 2, 16. Jejku, ile on tu ma? Orchid Malevolence. OK King Bar. 88 damage i attack speed. Masakra po prostu. No i oczywiście buty. No, muszą tutaj bronić jak się ino da, bo tutaj już mega creepy idą. No, Tini wyszedł z gry. Tini wyszedł z gry. No, nie wiem. Albo był DC, albo wyszedł, bo już nie miał czasu. No, ale teraz. O, wrócił. Dobra. <laughs> Wrócił, na szczęście wrócił. Tutaj Sand King stoi, oczywiście ma wszystkie kopie, ale on tam też jest. I czy się skapną, że on tam jest tak, skapnęli się, że to jest on.
Radiant's middle tower is under attack.
I nie wiem, czy on tutaj to przeżyje, nie wiem, czy on może użyć. U, jest silence.
No, musi uciekać. Musi uciekać, muszą mu pomóc. Jest Tini. Jest Tini. Gdzie on w ogóle biegnie ten Tini? W ogóle nic nie zauważył, co się dzieje. No i ten Sand King ginie. No nie za dobrze to wygląda, tym bardziej, że Tini też możliwe, że będzie złapany. Jest jeszcze Windrunner, który jednak atakuje, czy bije się tutaj. No dobra, ten Windrunner jest po prostu tak wypasiony razem z Anti-Mage tutaj wszystko zabili. Jeszcze Sand King sobie kupił powrót do gry. No, Tini musi uważać, bo zginie od tego Bloodseekera. Raczej powiedzmy, że on już nie żyje, jeszcze o tym nie wie. Czy jednak nie? Jednak czeka. Nie. Tak, udało mu się uciec. Sand King go tutaj po prostu uratował. No i Bloodseeker też 80 życia. Ojejku. Anti-Mage tutaj zabija Doombringera, jeszcze goni tutaj oczywiście Lunę. Tylko jak będzie mógł skoczyć właśnie. Aj, jeszcze żyje, jeszcze żyje. Stun. I jest zabita Luna też. Bardzo dobrze ten Anti-Mage tutaj zagrał. No, 9, 2, 8. No, Manta Style. Bardzo dobre. Oczywiście jak aktywuje, to robi Mirror Image, które zadają tyle samo obrażeń co on sam. Więc po prostu to już bardzo dobrze wygląda. No, widzimy, że tutaj nam idzie mega creepy, cisną same. <laughs> Jak widać. Ile one obrażeń zadają? 55, a normalny też jest mega creep.
Dire's top tower is under attack.
Te 48 zadają melee.
Dire's top tower has fallen.
A ranged? Ile ranged zadaje?
Dire's middle tower is under attack.
Melee creep. Może same melee? Jest ranged. No właśnie, 31.
Dire's middle tower has fallen.
O, jeden turet już nam idzie padł. No i na topie tutaj cisną, żeby też zabić ostatniego tureta, który ich dzieli od baraków. No i ginie. No i teraz pewnie fokus na baraki.
Dire's top tower has fallen.
No jak najbardziej. Jeden barak już w połowie życia złapany ten Bloodseeker, ale na nic się więcej nie decydują. Próbują tutaj oczywiście odsunąć creepy na midzie, no ale na topie już też będą szły mega creepy, no i za dobrze to...
Dire's top barracks has fallen. Dire's top barracks has fallen.
Znaczy powiedzmy, że już tutaj nie ma jak Dire wrócić do gry, to bardziej, że Luna bardzo dobrze złapana i tutaj już jest kill. No musi uważać tutaj Phantom Lancer, bo został złapany przez Ursę. Uhuhu, ulti tutaj siadło od Sand Kinga, który prawie zabił Herikiego za OE.
Dire's middle tower is under attack.
Bloodseeker ginie. Jeszcze tutaj Ursa jest fokusowany ledwo co 200 życia, czy nie, nie udało mu się wrócić do bazy.
Dire's middle tower is under attack.
Doombringer też ledwo co żyje, jeszcze Ricky tutaj żyje, który ma 10 level i powiedzmy, że za bardzo wypasiony to nie jest, bo ma 0, 10, 3.
Dire's middle tower has fallen.
No ale następny tutaj tower pada i został tylko Dire Ancients, który ma 4000 życia, 3,5, 3000, 2500, 2, 1500, 1500 i 0.
Dire's structures are fortified. Radiant's bottom tower is under attack. Dire's Ancient is under attack. Radiant.
Więc Radiance wygrało.
A oczywiście tutaj różne śmieszne komentarze idą. Jakby to miało inaczej wyglądać. Radiance Victory. Oczywiście Ursa nie lubi swojego teamu. Wow. No, ten Sand King 22, 7, 22. Naprawdę multum golda na minutę. Nawet, że najwięcej Windrunner wypracowała, bo jednak nie wiem dlaczego. No ale jednak więcej tego golda na minutę. Z drugiej strony Ricky naprawdę to źle zagrał. 0, 10, 3. Także jak dla mnie Ricky jest naprawdę mocnym czempionem, jak tylko się go troszeczkę umie grać. No i nic. Bardzo fajny meczyk. I do usłyszenia następnym razem.